Dzisiejszy podcast będzie dość lekki i przyjemny, taki trochę przegadany. A dotyczyć on będzie inflacji, ale nie tej inflacji, o której tak dużo się mówi w ostatnich latach. Przyjrzymy się tematowi inflacji stylu życia. Jak się objawia, jak można to zjawisko kontrolować, z czego ono może wynikać i jak sobie z nim radzić. Mam nadzieję, że po przesłuchaniu tego podcastu znajdziesz czas na refleksję i zastanowienie się, czy Ciebie ten problem nie dotyczy i czy jest coś, co możesz wdrożyć od razu, aby jej zapobiec. Cześć, mam na imię Wiola i jak większość z Was, ja także nie jestem finansistką. Z wykształcenia jestem inżynierem, a finanse osobiste to moja pasja, którą chciałabym zainspirować również Ciebie do działania. Kanał ten powstał z myślą, aby szerzyć wiedzę w tym zakresie, udowodnić, że to nie jest temat tylko dla mężczyzn i że każdy jest w stanie się odnaleźć i poczuć pewnie w świecie finansów i inwestowania. Inflacja stylu życia jest zjawiskiem z pogranicza psychologii oraz finansów, co powoduje, że jest dość powszechnym problemem. Jest to sytuacja, w której Twoje wydatki rosną w tym samym tempie albo szybciej, jeśli towarzyszą temu kredyty, niż zwiększające się zarobki. Aby móc odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Ty albo Twoja rodzina doświadczacie inflacji stylu życia, należy prześledzić historię zmian dochodów Twoich i Twojej rodziny oraz skonfrontować to z kwotami, jakie są wydawane, a jakie oszczędzane czy inwestowane. Najlepiej to będzie przedstawić, zestawiając zarobki, wydatki oraz oszczędności dwóch osób zarządzających w inny sposób swoim budżetem. W przykładzie tym oczywiście założyłam brak inflacji CPI oraz to, że obie osoby zwiększały zarobki w tym samym czasie. Obie osoby startują z tego samego poziomu zarobków, wydatków stałych i oszczędności, to jest 5000 zarabiają, z czego wydają 4,5 tysiąca i na oszczędności pozostaje im 500 zł. Jest to 10% miesięcznego dochodu. Sytuacja ta jednak ulega zmianie, kiedy obie otrzymują podwyżkę do poziomu 6,5 tysiąca złotych, a potem 9 tysięcy złotych.
Osoba A, mimo otrzymanych podwyżek, nadal oszczędza 500 zł miesięcznie, czyli de facto procentowo mniej niż pierwotne 10%. Aby przy dochodzie 9000 zł oszczędzać już tylko 5,5%. Osoba B natomiast zwiększa swój poziom życia, zwiększając z rosnącymi zarobkami nie tylko wydatki, ale także procent pieniędzy przeznaczanych na oszczędności czy inwestycje z 10% do prawie 14,5% przy zarobkach 9000 zł. Widać wyraźny kontrast między osobą A, mającą problem z inflacją stylu życia, a osobą B, która wraz ze wzrostem wynagrodzenia podnosi swój standard życia, jednocześnie dbając o przyszłość poprzez oszczędności i inwestycje. Jeśli już wiemy, czym jest inflacja stylu życia i jak ją zdiagnozować, warto przyjrzeć się, skąd się ona bierze. Po pierwsze, czynnikiem, który jest powodem takiego stanu rzeczy, jest wszechobecny konsumpcjonizm, którym jesteśmy karmieni każdego dnia poprzez reklamy, social media czy społeczeństwo. W takim otoczeniu ciągle może się nam wydawać, że czegoś nam brakuje, że musimy jeszcze więcej i ciężej pracować, aby mieć to, co inni. Próby przeciwstawienia się konsumpcjonizmowi i odmówienia sobie pewnych rzeczy wiąże się z uczuciem strachu. Strachu, że coś tracimy. Zjawisko takie jest zdefiniowane jako FOMO, z angielskiego Fear of Missing Out, czyli lęk przed wypadnięciem z obiegu, który wiąże się z obawą, że coś naprawdę ciekawego i satysfakcjonującego dzieje się bez naszej obecności. I mowa tutaj jest na przykład o niepójściu na koncert, czy nie wyjściu ze znajomymi do jakiejś nowo otwartej restauracji. Dodatkowym aspektem są powszechne przekonania na temat oszczędzania i inwestowania. Społeczeństwo obecnie ma prześmiewczy stosunek do oszczędzania. Ludzi oszczędnych często przedstawia się jako osoby skąpe bądź po prostu biedne. Co do samego inwestowania, to z kolei utarło się, że aby inwestować, to trzeba mieć duży kapitał i że z małymi kwotami to się nie ma za co zabierać. I w efekcie wielokrotnie można usłyszeć, że oszczędzać, inwestować to ktoś zacznie, jak zacznie lepiej zarabiać.
Skoro wiemy już, że inflacja stylu życia jest zjawiskiem niezwykle powszechnym, warto zastanowić się, co może nam pomóc, aby się temu trendowi przeciwstawić. Zdecydowanie pomocny może być zestaw zasad, którymi będziemy się kierować podczas podejmowania decyzji zakupowych oraz budżetowania. Takie jak pierwsza. W budżecie zawsze stosuję podział procentowy podczas przeznaczania środków na trzy kategorie wydatków. Podstawowe 50-60%, przyszła ja 10-20% oraz przyjemności 20-30%. Wykorzystanie podziału procentowego zabezpieczy poprawny podział gotówki w każdym miesiącu. Nawet w sytuacji, kiedy nasze dochody są nieregularne, czy po otrzymaniu premii bądź podwyżki. Pozwoli to na zaopiekowanie każdej z trzech kategorii w budżecie. Druga. Nie kupuję, jeśli na coś mnie w tej chwili nie stać. Chodzi tutaj o niepożyczanie od znajomych, rodziny, czy nie zaciąganie kredytów nawet tych 0%. Odroczona gratyfikacja, czyli kupowanie za pieniądze zarobione w przeszłości, a nie za pieniądze z przyszłości, jest bezpieczna dla naszych finansów i uczy nas odpowiedzialności, planowania i przede wszystkim dyscypliny finansowej, która jest kluczowa na drodze do wolności finansowej, niezależnie od wysokości naszych dochodów. Trzecia. Daję sobie czas, na przykład 24 godziny na przemyślenie, czy ja faktycznie chcę lub potrzebuję danej rzeczy, którą właśnie widzę i myślę o jej zakupie. Osoby kierujące się tą zasadą wielokrotnie doświadczyły tego, że następnego dnia nawet nie pamiętały, że coś chciały kupić, albo doszły po prostu do wniosku, że jednak tego nie potrzebują. Czwarta. Z każdej podwyżki czy premii 50% przeznaczam na zwiększanie standardu życia, natomiast 50% na oszczędności czy inwestycje. W zależności od Twojej sytuacji życiowej i zarobków, podział procentowy może być inny, jeśli to konieczne. Niemniej jednak kluczowe jest, aby świadomie część z tych dodatkowych pieniędzy w budżecie przeznaczyć na podnoszenie standardu naszego życia, ale także na kategorię przyszła ja.
Piąta. Najpierw płacę sobie. Chodzi o to, aby zaraz po otrzymaniu pieniędzy przelać je czy to na konto oszczędnościowe, czy to na konto maklerskie. Krótko mówiąc, należy je zabrać sobie z oczu, to znaczy z konta, którym dysponujemy przy codziennych płatnościach. Idealnym rozwiązaniem jest dodatkowe zautomatyzowanie tego procesu, aby wszystko działo się automatycznie, bez naszej ingerencji. Poza zasadami, które wymieniłam, warto wyrobić sobie nawyk operowania nawet niewielkimi kwotami w kontekście oszczędzania czy inwestycji. Metodą małych kroków jesteśmy w stanie nauczyć się oszczędzania, podejmowania świadomych decyzji finansowych oraz mądrego i obarczonego mniejszym stresem inwestowania. Ostatnią kwestią, aczkolwiek nie mniej ważną od poprzednich, jest zastanowienie się, czym tak naprawdę jest dla Ciebie Twoje bogate życie i zdecydowanie się na dołożenie wszelkich starań, aby wizja Twojego bogatego życia stała się rzeczywistością. Dlatego należy skupić się na tych rzeczach, które realnie przybliżają Cię do życia takiego, jakiego chcesz dla siebie i swoich bliskich. Życie to sztuka wyboru i kluczowe jest uświadomienie sobie, co jest dla Ciebie naprawdę ważne i posiadanie tej świadomości, że są rzeczy, które nas przybliżają do spełnienia marzeń, a są takie, często pozornie drobne, które nas mogą od niego oddalać. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że po przesłuchaniu dzisiejszego podcastu będziesz w stanie określić, czy kwestia inflacji stylu życia Cię dotyczy i jakie działania możesz podjąć, aby to nie był Twój problem. Jest to o tyle ważne, że nie dając się wciągnąć w tą spiralę zwiększających się dochodów i wraz z nimi wydatków, będziesz w stanie żyć bez uczucia niepokoju o przyszłość finansową Twoją i Twojej rodziny. Dodatkowo, jeśli interesuje Cię temat negocjacji podwyżki w pracy, na moim kanale znajduje się na ten temat filmik. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję Ci, że wysłuchałaś mnie do końca. Jeśli moje treści i sposób ich przekazu Ci odpowiadają, zachęcam do zaglądania tu regularnie, subskrybowania Kobiecej Strony Finansów oraz polecenia mojego podcastu kobiecie z Twojego otoczenia. Jeden podcast tygodniowo zawsze w niedzielę będzie się pojawiał. Dodatkowo, jeśli masz jakieś sugestie albo pytania, zachęcam do wysłania maila na kobiecastronafinansow@gmail.com bez polskich znaków lub napisania komentarza pod filmem. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.